No absolutny pogrom, a jeszcze teraz ogromne problemy Frederika Jakobsena, który nie wiem, czy dojedzie w tym wyścigu. Przypominamy, ma trzy minuty od momentu rozpoczęcia biegu, żeby zdążyć. Taki motocykl waży siedemdziesiąt siedem kilogramów.
Biedny Frederik Jakobsen, nie dość, że poobijany po tym wypadku, to jeszcze ma do zrobienia prawie całe okrążenie tego dosyć długiego toru, trzysta pięćdziesiąt dwa metry. Patroluje Tai Woffinden Frederika Jakobsena, szepcze mu pewnie jakieś motywacyjne słówka, no a Duńczyk biegnie, biegnie, bo co ma zrobić? Jeden punkt czeka do wzięcia za darmo, ciężko odpuścić. W takiej sytuacji publiczność bije brawo na stojąco.
Drodzy Państwo, musimy jednak podpowiedzieć jedną rzecz. Tai Woffinden ani żaden z mechaników biegnący teraz za Jakobsenem nie mogą mu pomóc w przekroczeniu linii mety. Wtedy ten punkt nie będzie się liczył. Oczywiście jego mechanik pewnie zabierze maszynę zaraz po przekroczeniu linii mety, ale gdyby ktokolwiek inny brał udział w tym biegu Jakobsena, to
Jest, ma to Frederik Jakobsen.
Szósty wyścig dnia, ruszyli najlepiej chyba Maksym Drabik i Mikkelsen. I zobaczymy, czy wyjdą na pięć do jednego zawodnicy Motoru Lublin. Na to się zanosi, bo Mikkelsen jest piekielnie szybki i obok niego Max Drabik. Jadą goście z Lublina na podwójnym prowadzeniu. Mikkelsena już nikt nie złapie, ale czy Lindgren upoluje Maxa Drabika? Ostatni wiraż, ostatnie metry. Lindgren, wycieczka po zewnętrznej. Lindgren się napędza, Lindgren jest bardzo szybki, ale to Max Drabik na drugim miejscu. Poszli kto najlepiej, Zmarzlik w tysięcznym starcie zakłada Kołodzieja w krawężniku, jest z przodu, Paluch się pcha, przez moment straszył Kołodzieja Jason Doyle, Zmarzlik poza zasięgiem, tysięczny wyścig uczci trójeczką i to taką naprawdę mocną. Zmarzlik wygrywa.
dobrze tam na starcie zachował się Jakobsen, ale zachwiało nim. No i spada teraz na czwartą pozycję, a Woffinden po komplet, po osiemnaście punktów teraz w kasku niebieskim. Gleb Czugunow równie szybki, on przy krawężniku. Przemysław Pawlicki chyba może być zadowolony na tyle, ile może być zadowolony zawodnik, zawodnik drużyny, która przegrywa do dwudziestu czterech. On dzisiaj nie najgorszym ogniwem, ale co innego, jeżeli chodzi o pozostałych zawodników G K M-u, którzy przegrywają dzisiaj do dwudziestu czterech. To jest najgorszy mecz ZOOleszcz G K M-u Grudziądz w tym sezonie.
Co tu się będzie działo? Taśma poszła w górę i kto najlepiej na łokcie i kto w czerwonym chyba Woryna, a jeszcze się napędza Lindgren, w to wszystko wchodzą goście z Lublina, ale nie, będzie Włókniarz, będą lwy, prawdziwe lwy, nie lwiątka na dwóch pierwszych miejscach prawdopodobnie, bo jest Woryna Jest teraz Lindgren, ależ szał, ależ historia, pięć do jednego, ale dla gospodarzy Włókniarz triumfuje, Włókniarz będzie wygrany, Motor przegra po raz pierwszy, Włókniarz Częstochowa w fantastycznym stylu, w piętnastym wyścigu dopełnia formalności, mają częstochowianie wygraną.